Halo, halo, cześć, witam serdecznie dzisiaj vlogowo, tak jakoś tak o, po robocie, uśmiechnięta. I zachęcamy do subskrypcji naszego kanału i łapkowania przede wszystkim. Także lecimy z materiałem. Powiem tak, życie jest życiem, jest, no, jest jakie jest. Życie to nie bajka, jak to mówią, nie? Życie to nie bajka, jest normalność. Kaspi tam <laughs> wrzeszczy, piszczy ze szczęścia, bo się cieszy, no wakacje idą, nie? Za 2 tygodnie, już za 2 tygodnie wakacje. Cieszy się Kaspi na wakacje. Znaczy się nie jedziemy nigdzie, nie mamy żadnych planów, znaczy się ma terapię. O, to będą nasze plany. Liczę na to, że trochę z niego przez te wakacje wyciągnę. Na pewno będziemy intensywniej pracować niż to normalnie wygląda w tygodniu, no bo w tygodniu jak człowiek pracuje, też potrzebuje trochę odpoczynku. Potem w weekend coś innego robi, a to jakaś wycieczka się robi, a to coś innego znowu, nie? To trochę jakichś wyjazdów. Na pewno będą wyjazdy w wakacje, takie jakieś małe, takie krótkie, może coś się uda zorganizować. W każdym razie na pewno będzie dobrze. Tak mi się wydaje, więc tak. Przede wszystkim trzeba wyluzować i dać dziecku odpocząć. To jest podstawowa rzecz nie tylko u dzieci autystycznych, ale także u dzieci normalnych. Każdy z nas potrzebuje odpoczynku, każdy dorosły. Więc trzeba to zrozumieć, że nie można się, za przeproszeniem, zajechać. No i druga sprawa jest taka, że nawet dzisiaj to w pracy zauważyłam, że pewne dzieci, które odstają trochę od innych dzieci zachowaniem, że są więcej wymagające, znaczy się w tym sensie, że przejawiają zachowania podobne do zachowania nadpobudliwości psychoruchowej, potrzebują popołudniami takiego spadku, takiego, aby to powiedzieć, odpoczynku od wszystkiego i wszystkich. Czyli te dzieci potrzebują więcej trochę takiej samotności, wyłączenia się, pobawienia się z samym sobą, bez nikogo. I to jest właśnie to, że tak powinno być, bo niestety górowanie tego, trzeba naprawdę takie dzieci dobrze obserwować, górowanie tego, chodzi o to, że jeśli dziecko jest nakręcone, trzeba go z tej danej sytuacji wyciągnąć, prawda? I ja patrzę na to, żeby też Kacper popołudniami się trochę zrelaksował, wyciszył. Nie nakładam na niego żadnych zadań, no bo to jest, działa jak płachta na byka. Dzieci chore, czy przejawiające pewne jakieś tam wahania w zachowaniach, czy chore na coś, czy jakoś emocjonalnie inne, potrzebują trochę innego podejścia i należy się im przerwa. Przerwa od wszystkiego, bo to dziecko naprawdę długo, długo pracowało. U Kacpra jest o tyle inna sytuacja, że on w ciągu dnia jest w szkole do godziny za 15 trzecia ma zajęcia. To jest dla niego, dla ośmiu, Kacper będzie mieć w połowie sierpnia urodziny. Dla prawie ośmiolatka to jest masa. To jest masa czasu spędzona w szkole i jeszcze tak zajęcia poukładane blokowo, że są po półtorej godziny, nie tak jak w Polsce 45 minut. Co mogę powiedzieć, ile takie dziecko wytrzymie, nie? To jest właśnie to. I przede wszystkim w przedszkolu takie dziecko, które ma potrzeby wyłączenia się, spędza cały dzień. Spędza cały dzień i trzeba też na to spojrzeć. Są pewne minusy, jeśli jest brak personelu albo pada na placu i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nagle samemu wyjść na plac i to wszystko ogarnąć, no to przykładowo no niestety nie mamy tej komfortowej chwilowo sytuacji, że takiemu dziecku zapewnimy to, że będzie mieć cichsze pomieszczenie albo będzie mniej dzieci w pomieszczeniu. To jest właśnie ten minus. Ale jeśli się da, tak samo jak dzisiaj pokazałam, dzisiaj się dało, jeśli się dało, to trzeba tak robić. Także ja powiedziałam, ja jestem całkowicie za tym. Mnie to nic nie robi, mimo że jestem zmęczona i ogólnie wiem, że mam pewne ciężkie dzieci na głowie. Umiem sobie z tym dać radę. Te dzieci potrzebują jako takiego zajęcia i pewnych twardych reguł. Twarde reguły dają im stabilność i bezpieczeństwo. To nie jest tak, że człowiek jest surowy do tego dziecka. Kacper też ma twarde reguły. I to dziecko reaguje inaczej na pewne rzeczy. I jest, aby tak powiedzieć, ma większy respekt do człowieka. Ma popuszczony kurek, ale są pewne reguły, które są zakodowane. Jest stała praca nad dzieckiem, stała rozmowa, mimo że dziecko nie umie mówić. Tak samo z dzieckiem, które umie mówić, trzeba prowadzić konkretny dialog i wtedy zaczyna się rozumieć te potrzeby. Jeśli dana osoba dorosła nie ma tyle cierpliwości albo takiego zaangażowania w to wszystko, wczucia się w to wszystko, te umiejętności, no to jest o tyle trudniej, bo zaczyna reagować emocjami i zaczyna wzburzać się. Tu, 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 a to dziecko się jeszcze więcej nakręca. No i właśnie to jest to, że to jest ten podstawowy błąd. No i każdy z nas potrzebuje odpoczynku, wyluzowania, więc wyluzujmy dzisiaj. Miejmy wszystko gdzieś. Ostatnio miałam taką weekendową jakąś tam handrę, ale jakoś tak przeleciało to, jest coraz, coraz lepiej. Czuję, że idą wakacje, idzie urlop, idzie 3 tygodnie wolnego do mnie, także się cieszę na nie bardzo, że więcej czasu z Kacprem spędzę, że będziemy mogli coś fajnego porobić i Wam na pewno pokazać, co robimy. No nie wiem, czy jesteście na to gotowi, czy nie. Zawsze wykorzystuję właśnie wakacje do tego, żeby z Kacprem trochę popracować i nad Kacprem przede wszystkim popracować. Bardzo często wychodzę wtedy gdzieś z nim do sklepu albo coś, żeby z nim poćwiczyć takie kwestie, no bo pomyślcie sobie, przychodzi człowiek z pracy, jest zmęczony, nawet nie ma ani siły, ani ochoty iść gdziekolwiek. Czasami jest tak, że się zdarza w czwartek, no bo wiadomo, w piątek mam wolne, no to w czwartek sobie wyjdę. Albo przykładowo mam jakiś lżejszy dzień w pracy, czuję, że mam więcej siły, no to wtedy wykorzystam na te wyjście. Także jest różnie. Teraz, dzisiaj jakoś tak postanowiłam posiedzieć trochę w domu, ale Kacper też potrzebuje odpoczynku. Z tego co widzę, pierwszy dzień zawsze po weekendzie, poniedziałek jest taki, że Kacper sobie lubi posiedzieć w domu, no bo wiadomo, poniedziałek, dużo pary, taki z impetem. Po weekendzie chcą jak najwięcej z tych dzieci wycisnąć. No to, ale powiem, to jest dobre. To jest dobre, akurat to jest dobra szkoła do Kacpra, bo jakby była krócej, on by nie miał gdzie tej energii wyładować. I to mnie bardzo cieszy, powiem Wam, że tak właśnie jest, że ma tyle tej szkoły, że on umie sobie wszystko tam ogarnąć i wtedy nie musi przynosić tego wszystkiego, za przeproszeniem, do domu. I wtedy ma swój wolny czas, można sobie coś poczytać, tak na luzie coś nie coś, nie? Ja bym też chciała swoje jakieś takie plany pozrealizować, ale ostatnio nie mam za bardzo na to czasu, ani siły, ani nic, nie wiem, może coś gdzieś tam w trawie piszczy, gdzieś indziej, ale no nie będę teraz bredzić bez sensu, no bo takie, ale mówię Wam, kochani, trzeba wyluzować, bo naprawdę jest tyle stresów na tym świecie. Ciągle media napychają nas rzeczami. Teraz były mowa w Polsce jest bardzo głośno o likwidacji pieców gazowych i węglowych. Przeczytałam dzisiaj artykuł i mówię, szczena mi opada po prostu, co Unia Europejska wymyśliła. Ale to już się zapowiadało wcześniej, ponieważ już Niemcy napomknęli, nie wiem, kiedyś w zeszłym roku, że będzie to robione, że będą nawet piece gazowe likwidowane. Ja mówię, nie, do czego to dochodzi po prostu? Do czego to doszło, żeby właśnie i po co sobie po prostu takimi rzeczami napychać? Wiadomo, warto wiedzieć, co się dzieje, owszem, ale z drugiej strony szkoda ludzi, którzy naprawdę mają ciężko. Osobiście znam takich ludzi, z mojej rodziny jest osoba w takiej podobnej sytuacji i po prostu włos się na głowie jeży, ale trzeba jakoś ogarnąć temat i czasami na niektóre rzeczy nie mamy wpływu, nie jesteśmy w stanie tego naprawić, nie jesteśmy w stanie udźwignąć tego i mieć na to wpływu, co tam gdzieś tam na górze robią. Możemy zadbać o swoją własną rodzinę, o swoje własne bezpieczeństwo, o swoje własne wyżywienie czy zaopatrzenie, cokolwiek innego. I to jest właśnie najważniejsze. I przede wszystkim odpoczynek. Odpoczynek od wszystkiego, od wszystkich bombardujących nas informacji. I po prostu powiem Wam, jeszcze jedna sprawa. Chciałabym uczulić na pewną rzecz, ponieważ w mediach pojawiła się nagonka na takiego, jakby to powiedzieć, grę z misiem, z wieloma oczami, z krwią na buzi, jakoś tak. Nie wiem, czy żeś słyszeliście o tym, ale uczulam. To jest gra od 16 roku życia. Akurat siedzę w tym, bo wiem, moje dziecko gra w jakieś, wiadomo, w tego SpongeBoba i tak dalej, nie? Ale po prostu osobiście bym nie chciała, żeby moje dziecko w to grało. Byłam zszokowana, jak ludzie opowiadali, no, bo moje dziecko chce tego misia, albo coś tam i o czym jest ta gra? O tym, że misiu sobie chodzi po jakiejś tam opustoszałej fabryce z zabawkami i już nie pamiętam, jaka jest nazwa tej gry, ale w każdym razie można wygooglować to i albo wpisać sobie w internet, co tam było. W każdym razie jest tak, że on zabija przytulanie. To po prostu każdy wie, emocja, przytulenie kojarzy się z czymś miłym, nie? No i jest tak, że tym dzieciom się poprzestawia w głowach, szczególnie tym młodszym, bo 16-latek ma inny światopogląd, już jakieś tam swoje myśli ma i idzie w kierunku dorosłości, prawda? I już jest po tym wieku dojrzewania, można powiedzieć, stricte. Niektórym się to przyciąga, no bo u chłopców trochę to dłużej trwa. Czasami. Nie mówię, że ciągle, ale czasami to trochę dłużej trwa. No dziewczynki są inaczej, inaczej się rozwijają, szybciej się rozwijają przede wszystkim. Ale powiem Wam, byłam w ciężkim szoku i osobiście, i jeśli by nawet moje dziecko zobaczyło tą grę, dorwał w swoje ręce, kompletny zakaz takiego czegoś. Ja bym takiego czegoś zakazała. To jest ani dobre, ani może do koncernów tak tych, co zarabiają na tym, jest ok, ale dla psychiki dziecka, dla reakcji dziecka na pewne emocje, bodźce i tak dalej, to po prostu dajcie spokój. Ja ostatnio przeżyłam takie coś w pracy, że jedno dziecko drugie spoliczkowało i opowiada, że grało w taką grę, gdzie pani jakieś dziecko policzkuje. Mówię, co to chore to jest, jak tak można, takie wzorce i nie, nawet ja mówię tak, czteroletnie dziecko takie coś gra, no to jest dla mnie jakieś nieporozumienie, nie? Dzieci, rodzice w ogóle są, nie? Także są takie problemy, nie należy bagatelizować problemów. Mówię, wyluzować, ale oczy, uszy szeroko otwarte na różne sprawy. Także życzę Wam pogodnego dnia, popołudnia i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnego. Cześć!